Witajcie, ja nazywam się Ekstra sto dwadzieścia jeden, a to jest Lego Mania. Wideoblog o tematyce Lego. Dzisiaj zrecenzuję zestaw z serii Lego Creator. A jest to zestaw trzy jeden zero jeden pięć Express. Jak wiemy, Kreator przyzwyczaił nas do zestawów, w których znajdziemy elementy, z których możemy ułożyć trzy różne budowle. Jak widzimy napis trzy w jednym. Mamy także logo Lego, logo serii, jak już mówiłem, Kreator, przedział wiekowy sześć do dwunastu lat, a także numer seryjny trzy jeden zero jeden pięć. Tutaj zaś mamy szybszy ekspres, a tu wagon. A na środku, czyli centralnym punktem, jest zwykła stara, czy stara może nie, ale wszechczasowa lokomotywa. Tutaj także widzimy logo Lego, numer seryjny trzy w jednym i w skali jeden na jeden koło naszego, naszej lokomotywy. I także ostrzeżenie zadławieniem się klocków i takie tam. Tutaj widzimy logo Lego, seryjny i trzy w jednym, logo klocka, a także cena dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Informację, że nasz zestaw został wyprodukowany w Danii, na Węgrzech, w Meksyku i w Czechach. Nie ma Chin, trzeba się cieszyć. Tutaj ostrzeżenia, Lego, logo Lego, logo numer seryjny i logo trzy w jednym. Tak samo mamy tu logo Lego, numer, a tu za to mamy Models trzy w jednym w sześciu językach i ostrzeżenia ciąg dalszy. A z tyłu mamy wyszczególnione te trzy pociągi, czy jeden z nich to wagon. Także mam informację, że na zakupie trzech takich oto zestawików możemy zrobić pociąg składający się z lokomotywy, wagonu i drugiej lokomotywy. Także mamy trzy, trzy w jednym, logo Lego i numer seryjny, a także lego kropka com kreator, zachęcenie do wejścia. Nasz zestaw ma pięćdziesiąt sześć elementów. Otwórzmy go. Otwiera się go bardzo zwyczajnie, jak wszystkie zestawy Lego.
Jak widzimy, dostajemy dwa opakowania, instrukcje o modelach naszych trzech, a także zachęcenia do kupna innych. Dostajemy tu także oczywiście zwykłą instrukcję ponumerowana krok po kroku. Jak widzimy, to jest niebieskie i oprawiono w taką żółtą ramkę. No, widzimy krok po kroku, wszystko jasno opisane, wszystko łatwe do zrobienia. Widać odwrócone, no wszystkie. I tutaj także mamy spis elementów, a także zachęcenie do kupienia chaty w górach. Jak już mówiłem wcześniej, dostajemy dwa pudełka, yy, dwa foliowe woreczki. W pierwszym dostajemy mniejsze elementy, takie jak szyby, groszki, czerwone deski, taki oto klocek nadający się na płytkę, a także elementy do łączenia, prawdopodobnie i na pewno kółek. W większym mamy, w większym naszym opakowaniu mamy lepsze elementy. Co lepsze? Na pewno lepsze. Chociażby ten oto komin. I także kółka, które były już pokazane w skali jeden na jeden. Także i dach. Elementy, które mogą pomóc nam w przyłączeniu czegoś. I klocki, no, spajające. Tak oto przedstawia się nasza jedna z trzech konstrukcji. Jak widzimy, jest dość spora. Jednakże skala na pudełku chyba jest minimalnie większa. Jak widzimy, ma obracalne koła, więc może jeździć. Ma także jedną część, która się porusza.
Jest to komin. Potrzebny był, żebyśmy mogli go tak oto posadzić. Poza tym konstrukcji tutaj nie ma zbyt wiele. Nie jest to skomplikowana konstrukcja, może się wydaje jednak, że krok po kroku w instrukcji zajmuje to zaledwie trzynaście stron. Jak widzimy, w tym pociągu ograniczyli się do małej ilości użytych elementów. Jak widzimy, elementów dostajemy sporą garstkę. Choć przypomnijmy sobie, że przy pierwszej lokomotywie było to zaledwie groszek, jedna blaszka i światełko. Jednak sama ciuchcia, ciuchcia, <laughs> sama lokomotywa nie jest zła. Jak widzimy, nie ma miejsca na wejście, lecz także może jeździć, ale ma tylko jedną obrotową rzecz. To jest według mnie, niestety według mnie, najgorsza konstrukcja ze wszystkich modeli, które nam przedstawia firma Creator w tym oto zestawiku. W kwestii wagonu tak samo ograniczyli się do dość małej liczby elementów, więc zostaje nam elementów jeszcze więcej niż poprzedzającej nas wcześniej lokomotywy. Wagon sam w sobie nie jest zły, lecz jest najmniejszą konstrukcją ze wszystkich. Co prawda też umie jeździć, może się podczepić do pociągu albo do drugiego wagonu. No. No i to było na tyle. Oceną tej jest dobry. Chodzi o to, że jak widzieliśmy na poprzednich obrazkach, wydawało się, że te konstrukcje mogą zawierać podobną ilość elementów, ale najlepszym, jednakże najlepszą konstrukcją z tych trzech jest pierwsza tytułowy pociąg, który zawiera prawie wszystkie elementy, co tutaj widzimy, jednakże zostają trzy małe elementy. Podsumowując, zestaw jest całkiem niezły. Jeśli ktoś chce pociąg za cenę dwudziestu złotych, to zapraszam. Komentujcie, subskrybujcie i łapkujcie. Do zobaczenia w następnym materiale.